Cześć! Mam nadzieję, że wczorajszy dzień sprawił Ci wiele radości. Twój uśmiech być może poprawił komuś humor, a może kogoś uleczył ze smutku. To jest niezwykle ważne, żeby cały czas trwać w tej radości, żeby ją mieć w sercu, żeby być nią przesiąkniętym, e, bo chcemy z radością oczekiwać naszego Pana. E, Będziemy śpiewać, kiedy będzie Boże Narodzenie, gloria, chwała. Będziemy uwielbiać Boga z radością. E, Więc niech ta radość przenika Cię całego. Zadania, które wykonujemy codziennie, e, one nie muszą być tylko jednodniowe. E, Ja Cię zachęcam do tego, żeby te zadania rzeczywiście w Tobie zostawały, zostawiały trwały ślad, żeby one trwały w Twoim życiu. Wówczas będziesz cały czas coraz bliżej Jezusa, będziesz się przygotowywać do tego, by On przyszedł. Dziś Słowo Boże nam mówi: wziął siedem chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jezus odmówił dziękczynienie. To był klucz do pomnożenia dobra, do nakarmienia ludzi. Czy ty dziękujesz Panu Bogu za to, co masz? Czy dziękujesz Mu za to, czym cię obdarował? Zadanie na dziś brzmi: podziękuj dziś swoim bliskim za to, co ci dają. Podziękuj swoim rodzicom za to, że jesteś, że masz dar życia, bo to oni ci przekazali to życie. Podziękuj żonie, mężowi, że z tobą jest, że tworzycie razem małżeństwo. Podziękuj swoim dzieciom e, za to, że ubogacają twój dom. Podziękuj swoim przyjaciołom, którzy być może w chwilach, w których ty sobie nie radzisz z czymś, są przy tobie. Mamy za co dziękować. Mamy za co dziękować. Dziękujemy Bogu, kiedy dziękujemy innym. Pomódlmy się razem.
Panie Jezu, naucz dziękczynieniem pomnażać we mnie dobro. Naucz mnie dziękować, być wdzięcznym. Dotknij mojego serca tak, aby tą wdzięcznością obdarowywało wszystkie osoby, które ze mną żyją, które ze mną pracują, które są mi jakoś bliskie. I przede wszystkim chcę podziękować dziś Tobie za to, że Ty jesteś ze mną, że mnie stworzyłeś i że dajesz mi pokarm na życie wieczne. Amen.